Witam ponownie w poniedziałek, mamy 24 dzień lipca, Łukasz Fiołek z tej strony Fibonacci Team School. DAX, interwał dzienny, szeroka kreska, ale tam pojawia się bardzo ciekawy układ harmoniczny właśnie na takim wysokim interwale czasowym. Dochodzimy do mierzenia 786, to jest wewnętrzne mierzenie Fibonacciego, okolice 12 170. Tutaj mamy zaznaczoną dodatkową strefę wsparcia, to jest ta zielona strefa popytowa, mierzenie FS100, czyli równość fal. Widzimy, że geometrii tutaj w tym miejscu, czyli między poziomami 12 100, 12 200 jest dosyć dużo. Właściwie nawet ten poziom jest bardziej precyzyjny, 12 120, 12 170, czyli 50 punktów odchylenia na wysokim interwale dziennym, także według mnie jest to do przyjęcia. Tutaj jako ciekawostka pamiętajmy o tej luce, to jest luka wzrostowa z 24 kwietnia, wybory we Francji, także bardzo prawdopodobne, że ten układzik będziemy chcieli domykać. Jeżeli chodzi o układ harmoniczny, ja go zaznaczam za pomocą dwóch trójkątów. Tutaj mamy pierwszą część układu i to jest fala XAB, no i kolejna część układu fala B, C i D. Najważniejszym punktem z całej struktury jest oczywiście punkt D znajdujący się właśnie na 786. Ten poziom został w piątek już zaksięgowany. Patrząc na interwale 4-godzinowym wygląda to całkiem nieźle. Ten popyt zaczyna się gdzieś uaktywniać. Dolny cień informuje nas o tym, że gdzieś ten popyt zaczął się pojawiać. Także według mnie, jeżeli będziemy zrzucali na podwójnym dnie, czy nawet delikatnie niżej, to pierwsze co robimy, to sprawdzamy, czy jest dywergencja. Jeżeli jest dywergencja, to znaczy wskaźniki już pokazują ruch wzrostowy, a tutaj mamy silne zrzucenie, na przykład markowanie ceny, czy też jakiś dolny pin bar, to jest to oznaka, że jest to jakby pierwsza aktywacja popytu. No tutaj według mnie takim markowaniem ceny była ta świeca z 21 z godziny 12. Bardzo mocne zrzucenie w kontekście zaksięgowania FIBO, no i wyhamowanie na następnej świece, czyli póki co sygnały otrzymujemy dosyć dobre. Tutaj czekamy na dodatkowe potwierdzenie, no i przede wszystkim jeszcze raz czekamy na zaksięgowanie tego poziomu. 12 170, 12 150 to jest najbliższa strefa wsparcia na niemieckim indeksie.